Masoneria kościoła, kościelna na tym odcinku usiłuje rozwalić tę prawdę, pro, propagując fałszywy ekumenizm, skłaniający do przyjęcia wszystkich kościołów jako posiadających część prawdy. Wyjaśniam krótko. Który kościół ma prawdę pełną? Kościół katolicki. Kto to rozwiązał? Rozstrzygnęli to w dziewiętnastym wieku profesorowie anglikańscy w Anglii na Oksfordzie. Przez kilkanaście lat były prowadzone badania, czyli mówiąc, mieli jakiś grant i postawili cel badawczy. Która wspólnota chrześcijańska ma pełnię prawdy, czyli zachowała to, co głosił Kościół pierwotny. I badali pisma ojców Kościoła. Wydali dziewięćdziesiąt sześć tomów traktanizmu ojców Kościoła i kiedy się zbliżali do setki, doszli do wniosku, że prawdę pełną posiada Kościół katolicki i cały kierunek teologiczny Oksfordu i prawie milion wiernych przeszło na katolicki Kościół. Dlatego ja dzisiaj z nikim na ten temat nie rozmawiam i nie udowadniam, bo to udowodnili już Anglikanie. I jeśli się jakiś mędrek tutaj jawi, to moi drodzy, niech weźmie te dziewięćdziesiąt sześć tomów z dziewiętnastego wieku i przeczyta, a niech nie zajmuje mnie czy innemu kapłanowi czasu. Był to ruch oksfordzki nazwany traktanizmem. Jest udowodnione przez obcych, że pełnię prawdy posiada Kościół katolicki, a oni ci tu mieszają, że każdy coś ma, każdy ma jakąś prawdę, czy ty jesteś tam, czy tu. Nie, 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 to jest inna droga. Dlatego masoneria kościelna opracowuje plan założenia jednego powszechnego kościoła ekumenicznego i to ma wszystkie takie zabarwienia z New Age'em i z innymi religiami, utworzonego przez zmieszanie wszystkich wyznań chrześcijańskich. Kościół jest życiem, ponieważ daje łaskę, to jedynie on posiada skuteczne środki udzielenia łaski. Ma siedem sakramentów. Masoneria kościelna usiłuje na wiele podstępnych sposobów zaatakować kult, a w szczególności kult Eucharystii. I wam pokażę, jak to zrobili urzędowo po Soborze Watykańskim drugim. Najpierw przekręcili Eucharystię, bo to był rozbój biały dzień. Usunęli mszę trydencką, która była ofiarą. Dali ołtarz soborowy i tylko powiedzieli, że to jest uczta, Wielki Czwartek. A tam jest przecież Wielki Piątek. Ofiara mszy to jest Wielki Piątek, nie tylko uczta. Obrócili księdza Twarzą do ludu, a później ironicznie mówią, że nieładnie jest, żeby za pośladkiem księdza, za dupcią było tabernakulum. Więc nagadali ludziom, że trzeba to usunąć tabernakulum ze środka, dać do bocznych kaplic, usunąć wieczną lampkę, bo tam się będą ludzie modlili. I osiągnęli co? Znikł znak. Ludzie przestali widzieć tabernakulum, przestali widzieć palącą się wieczną lampkę, a tam, gdzie było tabernakulum, porobili magazyny, bo to było i w Amsterdamie, i w Niemczech, i w Austrii, odkurzacze, miotły, zakurzone tabernakulum, a na to miejsce ustawili sobie tron kapłana i swój tyłek postawili, teraz oni są bogaci. I zaczęło się. Kiedy już wybili znak, nagadali ludziom, skoro uczta, to my partnerzy. Wyprostowali kolana. Na kolanach dawali na stojąco komunię. Następnie weszła estetyka sanepid, że to są zarazki na usta, więc dali na rękę, znikła przestrzeń sakrum, zaczęło się bawienie świętą hostią. Po czym, żeby jeszcze do reszty, do reszty wybić Eucharystię, wpadli na pomoc, pomysł, żeby święcić y, świeckich szafarzy w kościele. To jest już największy rozbój biały dzień. I efekt tego jest taki, że nie mamy powołań, bo jeśli chłopiec widzi ojca goniącego przy ołtarzu chłopa, no to mój, moi drodzy, gdzie on pójdzie w kapłaństwo, jak on to samo może robić? A najczęściej szacunkiem idą to chłopy już po pięćdziesiątce na szafarzy, w życiu się z babami nie udało, w polityce nie udało, więc w kościele są super gorliwi, są od rana by rozdawały pierony komunię świętą, cały czas by służyły, więc młodzi kapłani się byczą w zakrystii, do ołtarza nie idą i się wszystko nawali, bo jeżdżę po Polsce i widzę, co się dzieje. I uroczyście nam padł kult, kult Eucharystii, a dowód tego wam podałem. We Francji sprzedali trzy tysiące kościołów, w Niemczech co tydzień burzą jeden. No bo jak nie ma sakrum kultu, to kto tu będzie przychodził? Dlatego braciom Franciszkanom dziękuję, że przez lata próby nie wyprowadzili sakrum tabernakulum z centrum i że wam nie wyprostowali kolan. I tak oto, moi drodzy, uroczyście z kościoła się wyprowadziło jeszcze inne znaki eucharystyczne. Przyklęknięcie, godziny publicznej adoracji, procesje eucharystyczne. Czytałem u jednego świętego, jak wokół kościoła jest organizowana procesja eucharystyczna, to diabeł ucieka hen daleko poza parafię. Tak się boi procesji teoforycznej. I teraz rozumiem jako historyk, dlaczego komuniści tak tępili wszystkie procesje na ziemiach polskich. Wybili wszystko. My to, musi, to musi wszystko odżyć. My musimy znowu wyjść z Panem Jezusem na nasze ulice i na nasze, moi drodzy, na nasze drogi. Kościół jest drogą, ponieważ prowadzi do Ojca przez Syna w Duchu Świętym.
Kościołowi udaje się zachować jedność, gdy się oprze na kamieniu węgielnym, na, w swej jedności na Piotrze, na papieżu, który dziedziczy charyzmat Piotra. Masoneria usiłuje kościelna zniszczyć jedność Kościoła przez podstępny, zdradziecki atak na papieża. Zawiązuje ona spisek i opozycję w kontestacji wobec papieża, wspiera i wynagradza tych, którzy lekceważą go i są, są mu nieposłuszni, szerzy głosy krytyczne oraz sprzeciw biskupów i teologów. Stąd też mamy etatowych naszych mówców telewizyjnych. Ostatnio jeden z nich, żeby zablokować mszę trydencką, mówi, że nie ma subdiakonów, więc my nie możemy w Polsce mszy odprawiać. No przesprytny. Nie, że posłucha papieża, co mówi, a nie, że rząd będąc biskupem i coś wymyślił. Jaki sprytny. Nie ma subdiakonów, więc w Polsce nie można mszy trydenckiej odprawiać. Tak, moi drodzy, wygląda ta wielka bitwa, gdzie trzy bestie apokaliptyczne nas pożerają. To się dokonuje na naszych oczach. Ofiarą tej walki jestem ja, bo mam na koncie trzy, trzy potwory, bo i pamiętam czerwonego smoka. Atakowany jestem przez czarną panterę i penetrowany przez baranka paschalnego, tą bestię podobną. Ale moi drodzy, zwycięstwo przyjdzie. Jeszcze mam chwilkę czasu. Oto w Biblii stoi, że jego imię Antychrysta jest ukryte pod cyfrą sześć, sześć, sześć. Imię Boga ukryte jest pod cyfrą trzy, trzy, trzy. Lucyfer z powodu pychy podwoił swoją cyfrę. Liczba trzy, trzy, idąc za Apokalipsą, oznacza tajemnicę Boga. Trzy wskazane jeden raz, czyli przez jeden, wyraża tajemnicę jedności trzech osób boskich. Trzy wskazane przez dwa razy oznacza dwie natury, boską i naturę ludzką Jezusa, zjednoczone w osobie boskiej Jezusa Chrystusa. Trzy wskazane przez trzy oznacza tajemnicę trzech osób boskich, czyli wyraża tajemnicę Przenajświętszej Trójcy.
Tak więc cyfra trzy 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 przedstawia jeden, przedstawiona jeden, dwa, trzy razy, wyraża podstawowe tajemnice wiary katolickiej. Jedność i trójosobowość Boga oraz wcielenie, mękę, śmierć i zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa.